Siemano, z tej strony Papaj, zapraszam serdecznie na pierwszy odcinek z serii Hunt Showdown. Gramy solo. W tym konkretnym meczu zagramy na zespoły trzyosobowe. Będzie trudno, ale nagroda jest opłacalna. Cały plan na ten moment jest taki, żeby przynajmniej zgarnąć bounty. Czy to się uda? Nie mam totalnie pojęcia, ale jeśli tak, będzie super. Poczekajmy tylko, aż dobierze graczy. W międzyczasie pokażę wam, jakim loadoutem będziemy dzisiaj lecieć. Mianowicie mamy Springfielda tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć Compact Deadeye. Jest to skrócona wersja znanego, popularnego w tej grze jednostrzałowego karabinu. Lecimy z amunicją standardową i amunicją Dum Dum. Amunicja Dum Dum głównie z tego względu, że wywołuje krwawienie, co tutaj będzie przydatne. Mamy także łuk z, ze zwykłymi strzałami i strzałami zatru-, zatrutymi. Strzały zatrute mogą się przydać bardziej, myślę, na bossa, niżeli na graczy, ale kto wie, może, może akurat. Z góry zachęcam, jeżeli, zachęcam was do tego, żebyście dali znać w komentarzach, czy materiał wam się podobał, czy nie. A także jeżeli już tak będzie, że wam się materiał spodoba, zostawcie ocenę.
Będzie mi bardzo miło, widząc wasz odzew. No dobrze, mamy, mamy dwie zdobycze na mapie. My jesteśmy na terenie jedynki, czyli zabójcy. Więc myślę, że i tutaj będziemy latać na początku. Nie będziemy specjalnie lecieć na pająka, bo może być to ciut ryzykowne. Okej, wskazówkę mamy tuż obok, także polećmy do niej. Słowo wstępu dla osób, które nie widziały Hunta na moich streamach, czy w ogóle też nie kojarzą tej gry. Jaki jest całko-, cały zamysł produkcji? Mianowicie, jesteśmy łowcą, który zostaje wybudzony, wybudzony ponownie do życia. Kurde, nie mogę trafić. Zostajemy wybudzeni do życia i mamy za zadanie odsyłać do piekła diabelskie pomioty. Tylko jest taki problem, że nie jesteśmy sami. Oprócz nas powstali inni łowcy, którzy mają identyczny cel. Ich zadaniem jest utrudnić nam osiągnięcie tegoż celu. Żeby znaleźć naszą nagrodę, musimy znajdować takie oto wskazówki, jak tutaj macie przede mną. Jeżeli wskazówka świeci się na biało, znaczy, że jesteśmy bezpieczni, nie ma w pobliżu graczy. Natomiast jeżeli jest na czerwono, no wówczas możemy mieć, delikatnie ujmując, problem.
Oho. Szybko poszło. Już robią zabójcę? Daleko. Znaczy robią. Już go próbują wygnać. I robią to w cegielni. Niedobrze. W tym wypadku mój plan troszeczkę się musi zmienić. Ewentualnie spróbujemy im przeszkodzić. Nie w tę stronę. Musimy w tę stronę się udać. Spróbować pokrzyżować im szyki. Problem tylko jest taki, że gramy na zespoły trzyosobowe. To ewidentnie może nam utrudniać jakiekolwiek działania. Już dawno nie grałem w Hunta, więc troszeczkę jestem przyrdzewiały. Mam nadzieję, że w ogóle uda mi się dobiec tamte rejony, zanim go zdążą wygnać. Może być to troszeczkę ciężkie, bo pięćdziesiąt jeden procent, czy ponad pięćdziesiąt procent. Oj, oj, oj. Trzeba by się pośpieszyć. Jeszcze goni mnie rój. O, jeszcze trochę. My dopiero przy tartaku. Jeszcze? Jeszcze trochę.
Jesteśmy już bliżej. Pytanie tylko, czy, czy nam się uda tutaj cokolwiek. No nic, się okaże. Zaczaimy się, myślę, tam. Jeżeli wygnać. Nie biorą bańki. No, dziękujemy. Drugi. Hm, zbagował się. Się muszę pozbyć. Jak tu będę się zaczajał, to możecie mi troszeczkę problemów przy... Okej. Jeden zdobył trofeum. Też wziął. Są bardziej w stronę.
Ała. No. Nie skończyło się to dla mnie dobrze. Byłem nieostrożny. No nic. Podejmiemy następną próbę. Może tym razem będzie lepiej. Szybko tylko dobrać apteczkę. Tutaj ryzyk fizyk. Bierzemy amunicję metalową. Wracamy. Są trzyosobowe. Nie przypominajcie mi o tym. Lecimy. Szybki mecz. Dany, ale nie poddajemy się. Lecimy dalej. Dobrze, mamy, mamy, mamy rozgrywkę. By teraz się nam chociaż trochę lepiej powiodło. A, zawczasu małe info. W opisie będzie link do Discorda, na którego serdecznie zapraszam. Fajn, mamy naprawdę fajną, fajną ekipę. Można i pogadać, i pograć. Często, często gramy, gramy wspólnie, siedząc, siedząc jednocześnie na voice czacie. Także naprawdę serdecznie zachęcam do, do sprawdzenia.
Dobrze, na początek przeładujmy Winfielda. Zawsze standardowo zaczynamy z pociskiem. Jednym brakującym pociskiem. Jesteśmy na terenie rzeźnika, ale tuż obok mamy zabójcę. Hmm. Czy mam dylemat? Wskazówkę mamy na czterdzieści. Oj, już? Szybko? Strzały? Szybko, szybko zaczęli panowie. No nic. To się chyba przyłączymy, no nie? Może akurat. My na jakiś jeleni. A i troszeczkę pieprzyłem temat. Uuu, lewarowanie. Lewarowanie może się przydać. Dobra, mamy wskazówkę. Hmm, ciekawe. Bo ona wcale nam jakoś mocno zasięgu poszukiwań nie obcięła. Okej. See what you done here. Łapeczka.
Au! <laughs> Ale mi wywalił w banie. Co za typ. Ajajajajaj, caramba. Muchas gracias. Szybko mi zakończył mój żywot. No tego się nie spodziewałem. Ej. <laughs> Ale ja go też zdjąłem. Big Brain. Kamil Chlebek jest trupem, ale Kamil Chlebek zabił, zabił innego gracza. No cóż. No cóż, w takim razie skoro Kamilowi Chlebkowi nie poszło, to albo możemy spróbować raz jeszcze. Myślę, że spróbujemy raz jeszcze na darmówce polecić bez żadnych udziwnień. Potrzebujemy tak naprawdę niewiele. Apteczki, noża. Tak naprawdę to jest wszystko, czego potrzebujemy. Szybki, ostatni rzut na taśmę. Dosłownie tak jednorazowo. Problem tylko jeszcze jest taki, że troszeczkę, troszeczkę się chyba na mnie pogniewał zarówno O B S, Streamlabs. Oba te programy no, nie chcą ze mną współpracować tak, jak powinny. Co jest przewyborne. Nie wiem, czy, czy nie będę szukał innej alternatywy. Bo tak też może okazać, że będzie to konieczne.
Znalezienie po prostu alternatywy dla, dla tego oprogramowania. Do tej pory korzystałem. Nie uśmiecha mi się to za bardzo, ale jeżeli konieczność taka będzie, trzeba będzie po prostu tak zrobić. Ogółem mamy chyba piąte, szóste podejście do nagrywania, także <laughs> trzymam sam za siebie kciuki, że wszystko będzie git. Serio. Bo ciężko jest. Dobra. Szybki, szybkie przeładowanie. Szybko spojrzeć na mapę. Jesteśmy na zabójcy. Dobra. Wskazówka, wskazówka, wskazówka. Dobra. Nie mówcie, że od razu go trafiłem. Tak. A? Może? Może się poszczęści. To będzie pełny przypadek. Nie, to byłoby za łatwe. No nie. Jednak miałem rację. X D. Wielkie X D dosłownie. Dobra. Na razie fajeczkę. Skoro mamy zabójcę. <clears throat> Bełt zmieni. No gdzie jesteś? Gdzie, gdzie?
Dobrze, niech cię żre trucizna. Ała. No, to by było na tyle. Szybko poszło, elegancko, szybki mecz. Także dziękuję serdecznie. No słuchajcie, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Niemniej jednak przynajmniej coś zrobiłem. Także, także dzięki serdecznie. Jeżeli wam się spodoba ta seria, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. I co? Widzimy się następnym razem.